Uwaga ludzie, czekajcie. 3, 2, 1. Dalej, dalej!
Cześć, witam was wszystkim w kolejnym odcinku Call of Duty
Czysto, ruchy!
Cywile?
Modern Warfare 2.
Brak. Kartel przejął teren. To kryjówka.
I co, kontynuujemy kampanię Obrona kartelu.
Dobre miejsce dla Hasana.
Idziemy z tym.
Następna brama, Soap.
Ruchy! Kontakt! Do motorów! Wchodzimy!
Tak jest. Dwójka w ruchu.
O, był szybszy ode mnie. Możecie zostawić łapkę w górę. Z góry wam dziękuję. Okej, następny zszedł. Pięknie go z granata. Elegancko. No, ładnie.
Czysto!
Zabezpieczyć dom, a potem Hasana.
Kartel szybko go przeniesie.
Musimy być szybsi. Uwaga, są gotowi.
Weź drzwi.
¡Muere, hijo de puta!
Po prawej. Hasan może być wszędzie.
Tutaj nie ma nikogo. O kurde. Jakiś desperat.
Czysty.
Niezły strzał, hermano.
O, dzięki.
Ani śladu Hasana.
Jeszcze nie.
Nie no, grafika to jest naprawdę piękna.
Dalej się węzła.
Czysto. Co się stało z tymi rodzinami?
Z Las Almas przychodzi przemoc, więc odchodzą. Sprawdź te drzwi i przygotuj się.
Okej.
Uwaga. Wiktor 2, tu 1-1. Daj zasłonę dymną. Wychodzimy na zewnątrz.
Przyjąłem. Leci dym.
Gdzie twoja rodzina, Alejandro?
To tajemnica, hermano. Muszę ich chronić.
Mamy zasłonę.
W drogę. Za mną, Soap.
To tutaj ukrywali Hasana. Będą stawiać opór. Do wszystkich drużyn, na pozycję. Przygotować się do forsowania.
Ruchy, ruchy!
<laughs> Dzięki, wszystkich mi powybiją.
Czysto. Nie ma go. Na piętrze. Si, vamos. Idziemy na górę po Hasana.
Okej, na piętrze do góry.
Osłaniam schody.
Idziemy do góry, ale najpierw coś posprawdzamy jeszcze. Ani granata, ani nic. Okej.
Jeśli Hasan tu jest, to w tym pokoju.
O kurde, skąd? Aj, aj, aj.
Wróg załatwiony!
Okej.
Zabezpiecz pokój. Osłaniam cię.
Nie ma Hasana.
Do wszystkich.
Nie ma, nie ma.
Zabezpieczyliśmy budynek. Nie ma tu Hasana.
Zrozumiano.
Musieli go przenieść.
Kiedy?
Niedawno.
Siły Quds to jego flaga.
Był tutaj.
Wywiad Alejandro się sprawdził.
Dowódco, nadciąga armia.
Kurwa.
Co jest?
To się zacznie zabawa
Armia!
No to mamy posiłki.
teraz.
Nie do końca. 03, odwrót, wycofać się.
No, no.
Tak jest.
Dawać ich, kurde.
Co robimy?
Osłaniamy naszych. Jeśli się przebiją, wycofamy się.
Mamy strzelać do jebanej meksykańskiej armii?
No, karnal. Ci tu siedzą w kieszeni kartelu. Pomagają kartelowi chronić Hasana. Wstrzymać ogień. Okopiemy się, póki moi nie będą mieć czysto.
Kilka pojazdów, transportery, lekko opancerzone.
Wstrzymać ogień. Nie patrz! Ognia!
Mają pancerze!
Strzelajcie w hełmy, są słabsze!
Nie rób.
Granatów!
Kurde. Prawie bym zginął. Dobra, mam granat.
Czysto, dowódco.
Miał trójka kryjówkę.
Nie, granat. Czekaj.
Musimy ruszać!
Wycofać się tędy!
Kurde.
Nie damy stąd. No i...
Armia jest tuż za nami!
Jasne, ruszamy.
W dół zbocza! Zgubimy ich w górach! Rozproszyć się w pobliżu!
Starą drogą?
Prosto na most!
Kurde, uciekamy jak tchórze, no. No ale co zrobić, to trzeba.
Rodriguez!
Armia do nas wali!
Kryć się, kryć się!
Kurde.
Gdzie cię trafili, bracie?
Pancerz. Wszystko gra. Pancerz spadł! Atakuję! Dorwałem.
Mhm. Co jest, uciekamy czy co?
I jak, czysto?
Chwilowo! Musimy się ruszać, już!
Dobra.
Znasz te okolice?
Bardzo dobrze!
Uciekamy.
Ale armia też!
Nie damy rady przeciwko armii. Potrzebujemy eksfiltracji.
Rodriguez! Eksfiltracja!
Tak jest, dowódco.
Do wszystkich! Utrzymać się i ukryć!
Tak, pułkowniku.
Ghost, Soap! Schować się za skały! Przypatrzamy ogniem snajperami! Rozwalić ich! Rodriguez, łącz to!
To Wiktor 1. Proszę o natychmiastową ewakuację z mostu rzeki Dusz.
Kurde.
Odbiór! Gonzalo, słyszycie mnie?
No i razu... O nie, granat jeszcze. O, ja pierniczę.
Cel zlokalizowany.
Dobra.
Wróg skasowany.
Kurde, skąd? Tutaj. O, fuck.
Już po nich.
No nie, no jak mnie mógł trafić? Ja nie mogę. Jeszcze się położyłem i... Następne podejście, kurde.
Do wszystkich! Utrzymać się i ukryć!
Tak, pułkowniku.
Ghost, Soap! Schować się za skały! Przypatrzamy ogniem snajperami! Rozwalić ich! Rodriguez, łącz to!
Natychmiastową ewakuację z mostu rzeki Dół. Odbiór! Słyszycie mnie?
Czysto?
Chwilowo, ale będzie ich więcej. Rodolfo dawał znać?
Straciliśmy z nim kontakt.
Ruszajmy dalej. Tędy.
Dobra.
Góra blokuje łączność.
Twój człowiek dostał sygnał?
Miejmy nadzieję.
Jaki mamy plan?
Na rzece jest most. Stamtąd nas eksfiltrują.
A jak nie?
Chłopady!
Będziemy się modlić.
Napiszcie w komentarzu, czy trochę lepiej mnie słychać. Mikrofon mi jeszcze nie przyszedł, paczka gdzieś ten.
Na grani!
Gdzieś stoi, nie wiem dlaczego.
Dostał!
O kurde, no nie. Aj, no jak? Połóż się. O, z tej strony ich spróbujemy.
Zlokalizowany! Ktoś oberwał?
Dobra, idziemy.
Nie!
Wszystko gra!
Przyjąłem. Za mną!
No to gra, no to chodźcie. Idziemy, idziemy. Go, go, go.
Musimy tu skoczyć!
Damy radę?
Być albo nie być, bracie.
Ale skoczyłem, no. Samobójstwo. Być albo nie być.
Radę?
Być albo nie być, bracie.
Co jest, kurde?
Radę?
Być albo nie być, bracie. Te cabrones depczą nam po piętach.
Gdzie teraz, Alejandro?
Soap, nacieraj. Rodriguez zajmij się radiostacją. Reszta szuka snajperów.
Okej.
Właź na występ. Wypatruj szlaku na szczyt.
Rodriguez, mamy sygnał?
Nie.
Musimy dotrzeć do rzeki. Kolejna półka, Soap.
No, kolejna, gdzie mam skoczyć?
Musimy szybko dotrzeć na szczyt.
Czekaj. Na tu? Tutaj.
Znalazłem!
Escucha. Słyszycie to?
Nadlatuje śmigłowiec.
Si. Znajdźcie pozycję do strzału. Zaskoczymy ich.
Którędy do mostu?
Prosto, za helikopterem. Spróbują nas odciąć.
Musimy się przebić!
Strzelać bez rozkazu!
No nie, znowu, kurde, skąd? Jak tu te kule do ten? Elegancko. No to już po mnie.
Strzelać bez rozkazu!
Dobra. Przeleżeć. Dobra. Gdzie, skąd, skąd, skąd? Tam się schował chyba. Dobra. Ja pierniczę. No, wychodzić, mrówki. Gdzie ten... No co jest? O kurde.
Czysto!
Czysto!
Na wzgórze!
Czyściutko.
Most jest niedaleko!
Okej. Lecimy tam.
Mogą tam mieć strzelców. Uwaga na tyły.
Na wzgórze, sierżancie! Ruszamy!
Most tam!
Nie widzę eksfiltracji.
Nadal nie mamy łączności. Kurwa mać!
Połączymy się, kiedy tam będziemy. Tędy.
No dobra, i co?
Skacz, sierżancie.
Patrz pod nogi.
Te klify są niebezpieczne.
Znasz to miejsce?
Wcześniej wagarowałem tu z kolegami.
A potem przybył kartel.
Właśnie. Narkos wszystko zrujnowali.
Dobra, skacz. Skaczcie też. Co ja mam tutaj, kurde?
Nie zatrzymuj się, sierżancie.
O, pewnie tu muszę teraz, okej.
Soap, rusz dupsko.
Kurde, ale tu wysoko.
Snajper, ruchy!
O nie, co?
Rodriguez! Snajper padł! Cholernie dobry strzał.
Co? Chyba go straciliśmy. To nieładnie.
Armia jest tuż, tuż.
Wyprzedzimy ich.
Ruchy, sierżancie!
O kurde. Jupi! Nie ma tak się poślizgać.
Zapędziłeś nas w ślepy zaułek!
To tu skaczemy! Nie zgubcie broni!
Okej, I believe I can fly.
Twoja kolej, sierżancie!
Uuu. No, to było piękne.
W porządku, hermanos? Potwierdzam. Soap?
W porządku.
Oddycham.
Płyniemy w stronę mostu! Chowajcie się za skałami! Do wszystkich to Wiktor 01, słyszycie?
Dzień jeden! Powtarzam, słyszycie mnie?
Mija z Amerykami.
O kurde. Się zaraz utopię.
Nadciągają! Strzelać bez rozkazu!
Schowaj się za skałami! Kontakt!
O, trzeba nurkować i strzelać.
Armia wezwała wsparcie!
Kurde, on mi pływa tutaj, to... Ja pierniczę, no masakra jakaś. No, elegancko. O. Kurde, trudne to jest, wam powiem.
Okej, tu następny gdzieś był. O tam. No.
Płyniemy, no dalej!
No i co jest?
Górę rzeki, już!
Okej. Płyniemy, płyniemy.
Rzeka nas spowalnia.
Przed nami robi się płytko.
No to niedobrze.
Płyniemy, no dalej!
Pojazdy na moście!
Nie są nasze! Kurwa, to armia!
Kryć się!
Musimy się utrzymać i się eksfiltrować.
Nie mamy szans!
Kurde, wzywajcie armię.
Tutaj cień jeden. Atakujemy most na północ od was. Uważajcie!
Kto to do cholery jest?
Dowódca Graves, kompania cieni. Są z nami. Cień 1, tu Bravo 07. Dobry ostrzał. Walcie dalej.
Pięknie.
Do wszystkich, nie widać ruchu. Czysto.
Elegancko.
Dobrze was widzieć.
Nawzajem, stary.
Tędy!
To się nam udało.
Graves, znalazłem pojazd do eksfiltracji.
Przyjąłem. Mam potencjalny trop Hasana 2 kilometry na północ od was.
Do teren Las Almas. Mają tam jedną ze swoich baz.
Wszyscy wsiadać.
Jedziemy.
Jazda!
Ja prowadzę.
Przyda wam się pomoc z powietrza w dorwaniu Hasana?
Ten frajer jest już nasz, Graves.
Przyjąłem. Lecimy prosto do celu. Cień jeden bez odbioru.
Ładowniczy, załadować działka! Tak jest! Wyznacz kurs na kompleks! Tak jest. Działonowy, szykuj się, masz być w gotowości, dopiero zaczynamy.
Zrozumiałem.
Pilot, przejmij stery! Masz krążyć nad celem i utrzymywać zasięg! Połącz mnie z generałem.
Przyjąłem, chwila. Shepard na linii.
Dowództwo Złoty Orzeł, tu cień jeden, słychać mnie?
Głośno i wyraźnie. Co się dzieje?
Ocaliłem twoich ludzi, dobrze, że mieli tam anioła stróża.
Po to tam jesteś. Masz jakieś dobre wieści?
Mamy namiar na Hasana. Zbliżamy się do celu, utniemy sobie z tym cholernym draniem małą pogawędkę.
To właśnie chciałem usłyszeć. Melduj, kiedy dorwiecie Hasana.
Tak jest, bez odbioru. Do wszystkich cieni! Ci tam na dole! Meksykańskie siły specjalne i 141. Teraz są dla was jak bracia! Działajmy razem i zakończmy to, jasne? Tak jest! Dobra! Ghost, tutaj cień 1, krążymy nad kompleksem, czekamy na wasz znak.
Cień 1, tu Bravo 07. Oznaczymy naszą pozycję laserem. Przyjąłem 07.
Jak znajdziemy Hasana?
Będzie miał uzbrojoną ochronę. Prezent od kartelu.
Sporo tu kryjówek.
Graves osłania nas z powietrza. My bierzemy budynki.
Zrozumiano.
Oznacz nas.
Cień 1, jesteśmy na wschód od kompleksu. Pozycja oznaczona.
No i tutaj sobie już zakończymy ten odcinek. I to będzie w siódmym odcinku. Zobaczymy filmik do końca.
Monitoruję. Tak jest.
I ten. No i tu już się gra zaczyna, ale to już będzie w następnym odcinku, nie?
Nasi są oznaczeni laserem podstawowy. Możesz potwierdzić?
Więc dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, cześć, dajcie łapkę w górę i do następnego.
Cień 1, tu Bravo 07.
Pozdrawiam, hej.
Oznaczamy się laserem. Widzicie nas? Odbiór.